Jechaliśmy właśnie, moi drodzy. Gdzie my jesteśmy?
W Ostrzycach nad rzeczką.
Jesteśmy w Ostrzycach.
Opodal krzaczka.
Nieopodal krzaczka. Obładowani. Tak to wygląda. Tam mamy auto. Kukurydza, zboże. Takie urozmaicenie dzisiaj będzie, moi drodzy. Tego Otomina, bo dzisiaj miałem co prawda do tego Otomina tam się udać. Później chciałem po tym pływaniu jakiś, znaleźć sobie jakiś szlak, żeby tam sobie ten jeden szlak przejść.
Chodź za niedźwiedziem!
Niedźwiedź się śmieje ze mnie. Trochę tam narzeka na mnie, że, że ja narzekam. Ale tak, tak sobie żartuję. Ja jestem wychowany chłopak, prosty, na wsi. Mi to tam nic nie przeszkadza tutaj. Co prawda mam te, te ubrane takie te... Co prawda mam te sandały takie ubrane, moi drodzy. Trzeba uważać, żeby mi coś nie ukąsiło, bo tutaj jest taki... To jest taka rzeka. Taki strumień. Marcin tutaj chce ryby łapać. Ale ja chciałem też sobie znaleźć taką możliwość, żeby sobie
Wojtek, wydeptaj pokrzywy.
popływać trochę, moi drodzy.
Wojtek!
Nie wiem, czy ja sobie tutaj poradzę w tych warunkach. A jeszcze pokrzywy tutaj. Nie no, poradzę sobie z pokrzywami, moi drodzy. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Już mnie pocięły te pokrzywy, ale to... Mam tylko nadzieję, że dojdziemy do jakiejś takiej fajnej wody. Niedźwiedź tam już ten idzie. Brunatny. Nie, to jest niedźwiedź polarny. Moi drodzy, bo tutaj są kajaki, tutaj są. Nie, Marcin?
Tak, przed chwilą płynęły, a tam leżą.
Przed chwilą słyszałem, że płynęli. Tak to wygląda.
To po
Nie.
Masakra. No cóż.
Ja sobie chcę pomoczyć nogi.
No, ty tutaj będziesz musiał, synuś, uważać.
No.
Ja z tą bojką to tam mogę sobie wejść ewentualnie. Ale tak tutaj, żeby wrócić, dopłynąć, do, do wrócić z powrotem w to same miejsce, to też mogę mieć mały problem. Marcin, bo to taka typowo jest taka rzeczka, nie? No, taka typowa rzeczka, pstrągi się łapie, tak?
Nie mam pojęcia.
No, nawet nie wie, co będzie łapał, ale... <laughs> Ale nie, te, te robaki ci... Ja, ja łapałem w górach pstrągi, także mogą być zwykłe. Zwykłe te robaczki biorą. Pstrągi też biorą na te robaki.
I mrówki chodzą.
I biorą też na muchę, na muchę.
To tu nie będziesz siedzieć w mrówkach.
Ale ja ja tam, bo ja działam.
O Jezus, moi drodzy.
To to ja będę stał i oglądał.
Co będziesz oglądał?
E, jak wy e, łowicie ryby.
Poradzimy sobie.
Mhm. Tu są schodki jeszcze, nie?
Tak?
Takie tam nie widać w trawie zarośnięte. Do wejścia.
Aha, w ten sposób.
Kostelka, bo jestem głodny. Troszkę kostelka, jestem głodny.
Ja wziąłem, dobrze, ja wziąłem te, te krzesła też.
To jest statystyki.
Zdejmę ten plecak.
Tu sobie rzuć ten kot.
Się uwolnię trochę z tego, tego. A, tutaj takie schodki są, Marcin mówi.
Ja nie będę siedział w dużej trawie.
O. Tak to wygląda, moi drodzy. Że tutaj można sobie do tej wody zejść. Ja mam tą boję, na pewno sobie poradzę.
Kamil mi byś plecak ściągnął.
A, to przeskoczy!
Oj!
Co chodzi?
Robak!
No, już tutaj żeśmy troszeczkę się z grubsza ogarnęli, moi drodzy. Statyw stoi. Bo ja będę nagrywał. Będę nagrywał, jak pływam w tej rzeczce. A teraz idę do, do niedźwiedzia zobaczyć. Co tam, niedźwiedź?
Czekajcie, bo...
O, tutaj sobie można popływać kajakami, moi drodzy. Super sprawa. Niedźwiedź tutaj ryby łapie. Masz coś już złapane?
Tak.
Bardzo ci dziękuję, że zabrałeś mnie w te, te, nie chciałem powiedzieć mazurskie pola. Kaszubskie, kaszubskie pola. Super sprawa, tylko to trzeba lubić.
My z, my z Marcinem jesteśmy wychowani na wsi, także to my, my sobie poradzimy, nie?
Tak.
Takie klimaty, bo to takie typowo tutaj wilgotność jest duża o, od ziemi i to takie, tak jak nad Wisłą, jak się nieraz przechodzi tam do tych główek, takie łęgi, co są zarośnięte. Jak ktoś tam chodził, to wie, o czym mówię. Ale fajnie jest. Ja, ja na pewno do wody wejdę, bo tutaj się okazało, że tutaj Marcina od Paulinki siostry mąż, tutaj za plecami, znaczy teraz na tym terenie, w sumie to też jest jego, jego działka. Za plecami on tam ma kawałek ziemi i to jest w sumie je, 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 jego tutaj skrawek tej ziemi przy tej, przy tej rzeczce. Dlatego pozwoliliśmy sobie tutaj po prostu się zatrzymać. Na pewno nikt nas nie przegoni stąd. No woda jest taka trochę nietypowa. Marcin tutaj próbuje coś łapać na, na gumę. Na gumę próbuje.
Jakaś mała rybka pływa.
Ale to jechaliśmy, to najważniejsze. Jakieś urozmaicenie już, to, to, ten Otomin to już...
Tak.
Chociaż ja i tak będę jeździł codziennie, będę się starał do tego Otomina. Trzeba korzystać teraz, dopóki jest ciepło, bo lato szybko minie. A, a na basen to zawsze wyprawa, nie? Logistyczna.
Na basen, tak.
No. W szczególności oto ten aquapark w Sopocie. Taka woda, moi drodzy. Ja będę już tam zmierzał. Idę do, do swojego plecaka, do dzieciaków. Fajnie jest, ale mówię, to wiadomo, dzieci pewnie wywalały tam typowo takie kąpielisko, co je przejeżdżaliśmy. Tam było Chwaszczyno, tam było, Marcin? No było tam takie jeziorko, Chwaszczyno niedaleko było, nie? No ale to nie zawsze musi być to samo. W tamtym roku chyba byliśmy, czy dwa lata temu byliśmy w tym Chwaszczynie. Marcin też mnie chyba wtedy zabrał. O, tak to wygląda. Pozdrawiam. Marcin, gdzie my jesteśmy? W Ostrzycach. Pozdrowienia z Ostrzyc. Hej, ja teraz będę nagrywał na tym drugim telefonie, jak tutaj pływam, moi drodzy. Na razie, hej. Pozdrawiam.